Dzień dobry, nazywam się Paula Majcher-Guzik, jestem mediatorem i współpracuję ze Stowarzyszeniem DOGMA. Stowarzyszenie DOGMA prowadzi punkty nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnej pomocy obywatelskiej. Zapraszam dzisiaj na wykład pod tytułem Mediacje w sprawach frankowych. Jeżeli chodzi o wszelkie możliwości kredyty związane właśnie z obcą walutą, na dzień dzisiejszy istnieje możliwość ugodzenia się z bankiem właśnie w zakresie zmiany formy płatności za taki kredyt, bądź też unieważnienie umowy, ewentualnie przewalutowania umowy, którą mieliśmy wcześniej właśnie w obcej walucie, na walutę polską. Jeżeli chodzi o takie postępowanie mediacyjne, organem, który jest uprawniony do prowadzenia właśnie mediacji w zakresie spraw frankowych, jest Centrum Mediacji przy Komisji Nadzoru Finansowego w Warszawie. Na dzień dzisiejszy takie mediacje odbywają się w sposób zdalny. Pierwszy krok, jaki chciałaby osoba, która jest kredytobiorcą, podjąć, aby spór z bankiem rozwiązać przy pomocy mediacji, jest to, że powinna pójść do swojego oddziału banku bądź też skorzystać z bankowości elektronicznej i złożyć wniosek o przeprowadzenie mediacji. Następnie bank powinien sporządzić taką umowę mediacyjną, w której to będzie wskazane, że kredytobiorca, jeżeli to było więcej osób, to kredytobiorcy zgodzili się właśnie na postępowanie mediacyjne i rozwiązanie sporu związanego właśnie z tym kredytem w obcej walucie na drodze polubownej. Następnie, gdy bank wraz z tymi kredytobiorcami sporządzi taką umowę o mediację, w której wskazane jest, że podmiotem, który będzie pomagał przy rozwiązaniu sporu, jest jakiś mediator z listy, która jest prowadzona przez prezesa Sądu Polubownego przy Komisji Nadzoru Finansowego. Następnie trzeba określić też wartość przedmiotu sporu, wskazać tego właśnie mediatora z listy. Jeżeli na przykład nie wiemy, kto mógłby być tym mediatorem, to tutaj ten prezes Sądu Polubownego wskaże daną osobę za nas. Tak naprawdę to postępowanie mediacyjne dla kredytobiorców, czyli osób, które wzięły kredyt w jakimś banku, jest bezpłatne. Natomiast bank jest zobowiązany do zapłaty właśnie do tego Sądu Polubownego przy Komisji Nadzoru Finansowego kwoty 500 zł za całe postępowanie mediacyjne. Gdy strony podpiszą właśnie taką umowę mediacyjną, czy to w oddziale banku, czy też przy pomocy właśnie tej bankowości elektronicznej, to następnie ich sprawa wpływa właśnie do tego Centrum Mediacji przy Komisji Nadzoru Finansowego.
Kolejny krok jest taki, że zarówno z bankiem, jak z kredytobiorcami będzie kontaktował się mediator. I ten mediator może skorzystać z tego, aby właśnie utworzyć takie spotkanie informacyjne. To jest takie pierwsze spotkanie mediacyjne i mediator na tym spotkaniu będzie się poprzez na przykład telefon lub inny środek właśnie komunikacji zdalnej kontaktował osobno z każdą ze stron. I tutaj na tym etapie banki składają też ugodę. Ugodę, do której wgląd będzie miał zarówno mediator, a także właśnie ta strona, którą jest kredytobiorca czy też kredytobiorcy. Następnie mediator, gdy będzie się kontaktował z tą stroną kredytobiorcami czy kredytobiorcą, powie, że właśnie bank sporządził taką ugodę i jeżeli kredytobiorca posiada jakieś informacje bądź też pytania związane z tą ugodą, to powinien po prostu przygotować sobie takie pytania do właśnie tego banku, które będzie można zadać na tym posiedzeniu już mediacyjnym, otwartym. I na tym posiedzeniu mediacyjnym będą brały udział strony, czyli bank i kredytobiorca. Oczywiście w postępowaniu mediacyjnym mogą brać też udział pełnomocnicy profesjonalni, czyli adwokaci lub radcowie prawni, bądź też inni pełnomocnicy wskazani przez strony. Jednakże tutaj trzeba pamiętać, że strony mogą w trakcie mediacji negocjować jakieś treść ugody bądź treść i dojść do wzajemnego porozumienia bezpośrednio, czyli tutaj ze sobą, bądź też mogą wysłać na takie posiedzenie mediacyjne tylko i wyłącznie swoich pełnomocników. To już tak naprawdę zależy od stron. Jeżeli chodzi o tych pełnomocników, to kluczowe jest to, że taki pełnomocnik powinien złożyć pełnomocnictwo właśnie do tego sądu polubownego przy Komisji Nadzoru Finansowego, z uwagi na to, że musimy pamiętać, że w tych sprawach właśnie związanych z kredytami mamy do czynienia z tajemnicą bankową. Trzeba też stwierdzić, że postępowanie mediacyjne polega na poufności. I tutaj mediator nie będzie mógł dopuścić do udziału w takim posiedzeniu mediacyjnej osoby, która nie posiada umocowania. Następnie po prostu takie posiedzenia mediacyjne otwarte może się zakończyć na pierwszym spotkaniu, a może być tych spotkań kilka. Tutaj wszystko jest w zależności od tego, jakie strony mają wzajemne oczekiwania oraz jak mniej więcej widzą możliwość rozwiązania tego sporu i ugodzenia się. Jeżeli strony dojdą do ugody, to tą ugodę podpisują tylko i wyłącznie strony i najczęściej ta ugoda będzie podpisana w jakimś dobrowolnym, wskazanym przez strony oddziale banku. Następnie ta ugoda wraca tak jakby do tego sądu polubownego, do tej Komisji Nadzoru Finansowego, do tego Centrum Mediacji. Ten mediator widzi, że ta ugoda wpłynęła I jeżeli strony będą chciały, to wtedy mediator będzie mógł sporządzić, to znaczy musi przy każdym posiedzeniu mediacyjnym sporządzić protokół z mediacji, a następnie protokół z mediacji z tą ugodą może zostać wysłany przez strony do sądu powszechnego w celu zatwierdzenia. Tak naprawdę tutaj kluczowym tym elementem dla kredytobiorców jest to, że w przypadku postępowań sądowych mówimy o pewnej przewlekłości, czyli takie postępowanie sądowe w sprawach kredytów frankowych na pewno nie będzie trwało 3 miesięcy, roku czy też 2 lat. W przypadku na przykład tutaj tych postępowań mediacyjnych, mediacja powinna w sprawach frankowych zakończyć się do 3 miesięcy. Oczywiście jest to termin instrukcyjny, istnieje możliwość prowadzenia dłuższej mediacji, jeżeli strony po prostu będą chętne, a się okaże, że jest po prostu dużo spraw do omówienia związanych właśnie z ugodą, no i z wcześniej zawartą umową związaną z udzieleniem kredytu w obcej walucie. Po więcej informacji w zakresie mediacji oraz spraw kredytów frankowych zapraszamy na stronę stowarzyszenia www.dogma.org.pl. Dziękuję bardzo.